Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować
Rosół drobiowy z makaronem.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania. Więcej szczegółów na temat tego przepisu oraz wielu innych znajduje się w linku poniżej. Zapraszam!
W patelni wok rozgrzewam jedną łyżkę oleju arachidowego. Na rozgrzanym oleju smażę 4 udka kurze bez skóry i kości pokrojone w kostkę. Kurczaka smażę mieszając przez około 5 minut lub do momentu, aż się zarumieni. Do przesmażonego kurczaka dodaję jedną dymkę pokrojoną w plastry, jedną łyżeczkę pasty z czosnku, 2 łyżeczki pasty z imbiru, Kurczaka z warzywami smażę mieszając przez około 2 minuty. Następnie do woka wlewam 800 ml bulionu drobiowego. Dodaję 250 ml mleka kokosowego, 2 łyżki jasnego sosu sojowego, 3 łyżeczki czerwonej pasty curry, 3 łyżki masła orzechowego, Wszystkie składniki do przygotowania tego przepisu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Link w opisie. Dodatkowo dla Was przygotowaliśmy kupon rabatowy. Zupę doprawiam do smaku solą himalajską oraz czarnym pieprzem. Tak przyprawioną zupę gotuję na małym ogniu 8 minut. Po 8 minutach gotowania do woka dodaję 60 g zielonego groszku, zieloną część dymki drobno poszatkowaną oraz jedną czerwoną paprykę pokrojoną w drobne kawałki. Zupę z warzywami gotuję kolejne 2 minuty. Po 2 minutach gotowania do woka dodaję wcześniej ugotowany makaron jajeczny, około 150 g. Zupę gotuję kolejne 2 minuty. Gotową zupę nalewam na talerz. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się rosół drobiowy z makaronem. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, lajkowania i pozostawienia komentarzy. Za wszystkie łapki w górę serdecznie dziękujemy.